Witajcie kochani w kolejnym odcinku z cyklu Testujemy jedzenie z fast foodów i nie tylko. Jest dzisiaj ze mną siemanko, piątka.
Michał.
I za chwilę z Michałem podjeżdżamy do McDonalda, aby przetestować zestawy two for you!
For you!
To co, lecimy?
Lecimy.
To lecimy! Dzień dobry. Ja dzisiaj poproszę, tak, wszystkie zestawy two for you, nie?
Tak?
Czyli z każdą, każda kanapka z frytkami i zwykłe.
Powiększone, zwykłe? Tak?
I jeszcze raz to samo, tylko że z napojami.
No, oczywiście. sześćdziesiąt złotych razem zapraszam do pierwszego.
Okej, dzięki.
Dziękuję.
No to Michał, no jakiś suchar może dla widzów, bo nie ma dzisiaj manekina, no, no to trzeba coś też rozruszać ten odcinek.
Przychodzi Krycha do Maka i ssie lizaka.
O, idzie masa, trzymaj. Dobry. A. Dobra, dobra. Spoko. A chcesz zobaczyć, jak samuraj pokonał Krychę w jedzeniu frytek?
Jak?
Na czas? Pokazać ci?
No.
No to patrzcie. I robimy challenge. Kto pierwszy zje małą porcję frytek? Natan, pokażemy jeszcze widzom, ile mamy fryteczek. Tyle mamy fryteczek. Trzy, dwa, jeden.
Jeden.
Poszło! Natan! Pokonał Krychę. Wielkie dzięki. No, na razie, cześć. No to kochani, jesteśmy właśnie po odbiorze naszego zamówienia. Za nasze zamówienie zapłaciliśmy kwotę sześćdziesiąt złotych. I za chwilę przechodzimy do unboxingu naszego zamówienia. Pięć napojów, jest Fanta, jest Sprite, jest Cola. Proszę zobaczyć. Pięć porcji frytek i co najważniejsze, keczupy dwa, cztery, sześć, siedem keczupów.
Ja co Burżuazja.
Burżuazja.
Cztery.
Dwa razy cheeseburger, dwa razy kurczak,
Burger.
dwa razy cheese ker, dwa razy snack i dwa razy ham.
Jak to jest? Wrap. Burger.
Pikantny kurczak burger z sałatą, sosem meksykańskim i kawałkiem kurczaka. Pokaż nam swoją moc! Miękka bułka, czuć ten sos ostrawy, pikantny, ale jest taki średnio pikantny. Czuć mięsko, czuć sałatę.
Ani za ostre, ani za słabe.
Mhm.
Pasuje.
Uważam, że całkiem spoko.
Da się nawet tak troszeczkę najeść.
Nie? Najesz, nie? No to mamy naszego cheeseburgera. W środku tego cheeseburgera znajduje się ketchup, znajduje się musztarda, znajduje się ogóreczek, cebuleczka, plasterek sera. Proszę, drodzy widzowie, to jest wasz cheeseburger, czyli najbardziej prawilna kanapka w maku, nie? Ser na pierwszym planie, na drugim planie ketchup, na trzecim planie razem z bułką porówni mięso.
No to jeszcze by było ten, więcej sosu albo coś to.
No tu brakuje, yy, no sałaty.
Albo sałaty.
Chcesz się zapchać, jedziesz na wycieczkę, to z kumplami po dziesięć cheese'ów kupujecie i jecie do bólu.
No.
I się zapychacie i naprawdę trzyma grubo, nie? Tu brakuje sałaty.
Sucha jest bardzo.
Tak, tak, jest trochę sucha.
A tego sosu tak praktycznie nie czuć.
A trzecią kanapką jest Longer X D. Nieprawda, Chicker. To jest kawałek kurczaka z sosem miodowo-musztardowym i sałatą. Bułeczka bardzo mięciutka. Kurczaczek no prezentuje się okazale. To chyba moja ulubiona kanapka w two for you.
Bardzo dobry sos.
No.
Da się najeść. <laughs> X D.
Sos jest tu na pierwszym planie. Potem czuję, można wyczuć dobrze kurczaka.
Dobry sos miodowo-musztardowy.
Jak macie sześć złotych, to bierzcie to.
Posypka kukurydziana, a na mm, kurczaczku są takie przyprawy. W zimowej kurtce idzie. Jeszcze nie było już stać, żeby sobie kupić kurwa wiosennej. By sobie kożuch odpięła chociaż. Bo siara. Znak!
Bra.
Wrap! Taki wrap w wersji mini. I w środku znajduje się sosik taki e, meksykański, ostry prawdopodobnie. Jest troszeczkę e, tutaj warzyw, czyli sałaty. No i jest, są też strzępki sera tutaj widoczne. Wszystko zawinięte w efektowny placek. Tortilla taka, taka troszeczkę gumowata jest.
Podob-, podobny smak jak do tej tortilli ze śniadaniowych tych two for you.
No.
Inna niż K F C.
No, inna niż K F C. Są tam kawałki sera, to czuć, nawet się nadziałem teraz.
No.
Wyczuwam coś nieuchwytnego. To teraz przejdziemy do ostatniej kanapki, zwanej Basic of McDonald's.
Tam. Bez
Hamburger! Ma to wszystko, co cheeseburger oprócz sera.
Cheeseburger. Tylko
Czyli bie-, Bieda Edition Cheeseburger. Pokaż nam swoją moc, Bieda Edition. O kurde, stary. Takiej wyżery to ja dawno nie miałem, nie? No mówię wam, ja pierdzielę.
Ile składników.
Mm, te warzywa.
Wow. Ta bułka.
Tam, to wspaniała kompozycja smakowa. Jak już nagracie i zrobicie sobie ten cheeseburger challenge na wycieczce klasowej, to sobie zróbcie jeszcze hamburger challenge. Kto więcej zje? Niebo w gębie.
Wołowe.
Zobacz, jak się postarali te rysunki, jakie to wszystko jest piękne, nie?
Dopełnienie tego smaku.
Tak, no dopełnia smaku. Skąd wiedziałeś, że papier dopełnia smaku? Ty jesz z papierem?
No.
Aha. Kociołek frytek z McDonald's.
Da.
Yummy, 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 yummy.
Ja
Yummy, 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 yummy. Dobra, chodźcie tu.
Lecimy.
Chodźcie tu, widzowie.
Każdy, kto dał suba, może sobie wziąć. Jedno.
Tak, prezentuję się kociołek frytek.
Dla subskrybentów.
Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to zasubskrybuj i weź sobie frytkę. No to przechodzimy teraz do naszego podsumowania. Michał, która kanapka z tych wszystkich two for you smakowała Ci najlepiej?
Hamburger, ale tak naprawdę to chicken.
Chicker? A powiedz mi, e, co twoim zdaniem na drugim miejscu ewentualnie by było?
Kociołek frytek.
Kociołek frytek! O tak! Dla mnie osobiście, tak szczerze powiedziawszy, był chicker na pierwszym miejscu. Dobry sosik miodowo-musztardowy, naprawdę spoko kanapka. E, wszystkie pozostałe są ex aequo. No to kochani, teraz już sobie popijamy i oczywiście dojemy ten kociołek frytek i zachęcamy Was do wbijania na grupę Bojownicy Krychy. Tak, wbijajcie na tą grupę, będziecie mogli wystąpić na odcinku. Już niedługo zaczynam serię, w której będę zapraszał na każdy odcinek innego gościa, żeby było sprawiedliwie. I zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, do zostawienia wielkiej łapy w górę. No to my już z Michałem się powoli z Wami żegnamy. No ale jeszcze tradycyjnie na sam koniec gość, który zapraszam, mówi suchar.
Gdzie kupisz wielkie jaja? Auchanie. Aha.
Padam stąd, kurwa, nie.
Dzięki za odcinek.
To teraz leci do Was wielka łapa dla widzów, jest!
Serdeczna!
Mm, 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 wjeżdża biała mewa, więcej nam nie trzeba. Barman wódkę mrozi.